Właśnie lecę na piwko. Wyglądam tak. Chyba git, przyczepiłam sobie w ogóle całe rzęsiory. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam całe rzęsiory, ale pokażę wam jeszcze tak. Kinda like it, kinda like it.
Let's see.
Dzień dobry. Wczoraj nic nie nagrywałam. Wezmę wam tą mandarynkę sprzed oczu. Ale, znaczy nic nie nagrywałam. Nagrałam, że wychodzę na piwko, ale jakby dalej już nic nie nagrywałam. A chyba wiadomo. Bo nie byłam na przykład tak jak jestem z Andzią, <laughs> że ona mi się wpierdziela i jakby nie ma totalnie z tym problemu, no jakby wiecie, o co chodzi. I teraz Oliwia ma lekkiego kaca. Nawet powiedziałabym, że nie aż tak bardzo lekkiego. Za 40 minut muszę wyjść z domu, a ja wyglądam tak. Ale teraz moim priorytetem jest jedzenie, żeby nie paść, więc wolę wyglądać tak, ale zjeść. A, no bo ja idę do pracy, tego wy nie wiecie, ale spokojnie, ja jestem odpowiedzialna i nieraz, może to źle zabrzmi, ale szczególnie jak pracowałam w wakacje w sieciowie, no to nieraz byłam tam na kacu, wiadomo, z wakacji też trzeba korzystać. Jak w takiej pracy dawałam radę, to w mojej to będzie bułka z masłem. <laughs> Zapraszam Was dalej na vloga. O Jezu, jak ciocia kocha dupkę. O. Jak się, Andzia, bawisz?
Masakrycznie.
<laughs> Yes. Czy to jest krzywo? Ja już siedzę w świątecznej piżamce, bez makijażu i właśnie będę pakować prezenty. Odkopałam jakiś papier, jakieś naklejki w ogóle z zeszłego roku. Największym problemem jest to, że mam taką obrzydliwą taśmę. Będzie po prostu trudniejsze niż jakbym miała tak ładnie przeźroczystą, no ale trudno. Chcę to zrobić dzisiaj. Ogólnie będę pakować prezenty dla osób, które albo dostaną to jakby przed świętami, dla taty, który sam sobie wybrał prezent, ale też dla mamy, która nie może zobaczyć tego, co tutaj będzie. Więc tutaj, mamo, jest czas, na który masz przewinąć, żeby nie widzieć, co tutaj jest. Oczywiście jej też to powiem i będę kontrolować, żeby ona tego nie ogarnęła, w sensie nie obejrzała, bo znam moją mamę. Wiem, że ona jest ciekawskie jajo. Od razu mówię, ja nie umiem pakować prezentów, w sensie nie robię tego jakoś mega ładnie, ale mega lubię to robić i wiem, że mogłabym to wszystko wsadzić w torby, ale ja po prostu uwielbiam to robić, mimo że mi to nie wychodzi. Więc zapraszam Was na pakowanie prezentów. Zaczniemy od prezentu dla taty, jakby Moni się jeszcze nie udało <laughs> przewinąć. Tata przed chwilą sam sobie wybrał ten prezent, więc tutaj mamy w miarę łatwą rzecz do spakowania, bo mamy czapę i sweter. I zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Nie wiem, jak to zrobić, bo gdybym miała ładną taśmę, to bym tylko tak pyk, pyk i by było. Muszę męczyć się z tą żulowską, ale coś wymyślę.
Nigdy nie pamiętam, jak się robi te końcówki. Ja po prostu robię tak, że tu zgniatam, tu zginam tak, jak mi coś nie pasuje, to ucinam. Jakby, I'm sorry. Ale to mi sprawia tyle radości, że po co mi to odbierać? Mama mnie ostrzegała, że ten papier nie jest zbyt fajny, bo się słabo układa i to jest prawda, ale z tej strony wygląda ładnie. Z tej to nie jest ważne, jakby tak jest ciężko z tą taśmą. O, jak mnie denerwuje, że to jest za długie, to po prostu ucinam yellow. To mi się bardziej podoba niż naklejki, więc chyba pójdziemy w to. Dobra, pierwszy prezent już oficjalnie mamy. Myślę, że nie jest źle, patrząc na to, że ten papier serio był taki mega twardy. I teraz oficjalnie Monia wychodzi. I pokażę Wam dalej. Jest prezent od mojego taty. Tutaj mamy perfum i taką słodką piżamkę do kompletu, więc oczywiście też to pójdziemy w papier. Myślę, że w ten, bo jest taki ładny, babski. Jakbyście pytali, nie wiem, o jakieś ozdoby świąteczne, mimo że ozdoby świąteczne kupicie teraz wszędzie, to papier mamy z Pepco i kosztował on 5 zł za taką rolkę. A te wszystkie dodatki mamy z zeszłego roku, bo zawsze kupuję się tego, że to i tak zostaje. No i zwykle kupujemy właśnie w jakimś Pepco, Action, Steels, Teddy. Lepiej kupować tam takie bajery. Już mi nerwy puściły i zrobiłam tak, trudno. I tak będzie w ten sposób, jakby już nie mogę z tą taśmą. Próbowałam to uratować podwójnym wiązaniem. I to jest tak brzydkie, że ja to chyba jeszcze raz zapakuję. Dobra, zrobiłam nową wersję i wydaje mi się, że jest 100 razy lepiej. Dalej nie idealnie, ale cute. Dalej dla Moni ode mnie będzie taki perfum z mojej roboty. Mam taką super torebkę z zeszłego roku i wiem, że mówiłam, że nie chcę pakować torebki, ale do tego perfumu chcę dorzucić słodycze, a wiadomo, że słodycze trochę słabo w papier. Chciałam zrobić ten patent z TikToka, że sobie tu przekładacie i wtedy zaciskacie i nie będzie widać, ale niestety będzie widać, więc po prostu jak dorzucę te słodycze, to to skleję. Taki cute prezencik. I ostatni prezent ode mnie dla mamy to jest zestaw z Ritualsa i ten zestaw jest tak super, bo ja go tylko otwieram i już czuję, jak pachnie. Jest tu krem do ciała, pianka do mycia i świeczka. Polecam Wam obczaić te zapachy, te zestawy w ogóle. No i to już będzie easy, zapakujemy to ładnie.
Ej, nie uważacie, że ten prezent wygląda mega dostojnie przez ten papier? Mega fancy. Chyba teraz pójdziemy w naklejki, bo mi nie pasuje tamto. Cute! Tego jestem najbardziej zadowolona. Może dlatego, że miał najłatwiejszy kształt. Patrzcie, Monia wróciła do domu i co jest? Taśma. Trudno, trudno. Mamy jeszcze jeden prezent do spakowania, więc myślę, że możemy się przydać. I teraz Wam pokażę co, bo będzie to prezent dla takiej jednej. I to po prostu chciałam, żeby to było coś skromnego, żeby nie wydać na to dużo pieniędzy, takie bardziej DIY, od serca. Teraz Wam pokażę, bo może potrzebujecie prezentu na szybko po prostu. Znalazłam taką inspirację na Pinterestie, że dajecie paczki, która odpowiada do każdego zmysłu. Każdego zmysłu, bo nie znalazłam tego, co chciałam, ale jeśli chodzi o zapach, mam takie cute świeczki z Homli. Jeśli chodzi o dotyk, to kupiłam takie skarpetki z Grinchem. Sowa uwielbia skarpetki i święta. Jeśli chodzi o smak, to takie tutaj ten. Jeszcze była muzyka i wzrok i chciałam, żeby to była taka tania wersja, połączyć to w jedno i znaleźć kartkę grającą i w niej napisać jakieś tam, wiecie, słowa od siebie i tak dalej, ale niestety tego nie znalazłam, a muszę tej osobie dać to jutro, bo później nie będziemy się widzieć już przed świętami, więc po prostu zrobimy trzy zmysły, ale wydaje mi się, że liczy się gest. Przy okazji wy macie pomysł i może też dla kogoś, oj, tu jest cena, muszę to odkleić. I przy okazji może, wiecie, też komuś zrobić. Oj, tu mamy problem, bo na tym się w ogóle ten marker, nawet go nie widzicie z tego. Więc chyba musimy jakąś tutaj naklejkę walnąć. Patrzcie, jak ładnie zapakowałam z tą taśmą. Potrafię.
Dobra, i tak się prezentują prezenciki, więc jak mówię, to ma być takie skromne. Oczywiście możecie zrobić też wersję, wiecie, z jakimiś bardziej pro rzeczami droższymi, ale ja chciałam takie, żeby to było bardziej symboliczne, takie z pomysłem i wydaje mi się, że wyszło git. Teraz to spakuję do jakiejś dużej siatki, w sensie siatki torby jakiejś prezentowej i to by było na tyle. Ja mam nadrabiać? Otwieramy kalendarze! Uuu! Yankee Candle, proszę bardzo! Proszę bardzo, odmulasz.
Płyn do płukania.
Znowu płyn do płukania?
Mhm. 7. To jest chyba te świąteczne jabłuszko, coś tam, coś tam, cynamon 17.
Same pimpek, same.
O matko i córko. Jak to pachnie.
Spun Sugar Flurries. Ej, ale ładne są.
19. Znowu, nie, to nie. O Boże. O Boże, to jest cynamon chyba.
O Boże! Cinnamon stick!
O, tak mało mi zostało.
Herbatki na szybko.
A bo ja to miałam takie tempo. Au.
Herbatka lemongrass, citrus.
Pimpek, oddaj.
W 17 mamy Holiday Boost. Pamiętam, że dobry był ten Holiday Boost. Monia!
No, ale przepięknie pachnie, no to co?
Coś zrobię kiedyś z tobą menu, jak będziesz tak stękać.
<laughs> Ładnie, co?
Kurkuma, ginger, to już było.
Nie, to nie jest do jedzenia.
I ostatnia 19. Cynamon. Super.
Zobaczymy, czy popisze się NYX.
O nie, czuję, że w tych kopertach coś jest. Okej, to są takie karteczki do eyelinera. Pewno użyję.
Może ja użyję, może mi się uda.
A w 17 mamy miesiąc darmowego streaming concert. Super, mogę sobie pooglądać koncerty przez neta. 18.
Haczyk przyklejony.
Znowu mam setting spray. Ja się cieszę, ale dwa razy dawać setting spray.
Ale to jest inne. Tam był czarny, a ten jest
No, inny, ale jakby działanie jest to samo, nie? Okej, już się boję, bo mamy tutaj coś takiego.
bryloczek. <laughs> Co to? Czuję się luksusowo. Dobra, zapominamy o tym kalendarzu. To jest porażka, totalna porażka. 18.
Ja nie mogę się zachwycić moim pierścionkiem.
Kuleczki. 15. Znowu kuleczki.
Wow!
Zobaczcie ile. Nadziane!
Czy serduszka dla mojej perełki?
18.
O, taki duży. To też lubi.
Serduszka. Dobra, to mu otwórz.
Dobra, mój favorite kalendarz. 16. Uuu, ale beka. Kredka do brwi. Ona jest biała i ja na początku myślałam, że to jest taka, wiecie, biała kredka na linię. Ej, to jest mydełko w kredce chyba. Tak mi się wydaje, bo jest kredka do brwi, a ona jest taka woskowa. Ciekawe. Jeszcze obczaję później, ale fajne, ciekawe.
Zobacz, jakie nadziane serduszko.
17. Dalej mamy bazę pod podkład. Bardzo fajnie. Kredka do ust. Nice. Żyjesz. Uuu, zła pomadka. Jas! I to matowa, jeszcze nie było matowej. One są jakby takie matching, bo ta jest troszkę ciemniejsza od tej i ekstra. Kinderasa. Przepraszam, nie mogę tego pokazywać do Was, bo muszę panu Klimkowi.
<laughs>
Gdzie mamy tutaj Szokobonsa.
Szokowąsa. Idzie. O, no rewelacja.
I 19. No jajo będzie.
Mhm. Tutaj w 16. Ej, idę, idę, idę. Idę.
Pyk. Pyk. 18. Pyk. O nie, spadło mi znowu. Oddawaj. Szokobonsik. W 16 mamy chyba jakąś paletkę. Uuu, znowu od Revolution Pro. Ta to jest zajebista, bo się już nią malowałam wtedy. <gasps> Patrzcie, jakie
Wiem, piękne, nie?
piękne, piękne, no. Jezu, aż w ogóle żal tego dotykać.
Piękne.
Pięknie, pięknie. Dalej. 17.
I ja się zabiję chyba.
Kolejna paletka. Eveline. O, taka crazy. Neon pink. Czy wy to widzicie? Zajebista paletka. Mi się już prawie powieki wyleczyły. Ja mogę teraz znowu szaleć z moimi kosmetykami.
Fajna jest?
Fajna, no nie widzi?
To było takie eksperymentalne.
Weźcie coś malutkiego.
Ja wiem, co to jest.
Wow! I gdzie ja mam to walnąć?
Tak to się robi, jak to się robi?
Tak. Dostałam glitter od Nyxa i to taki śliczny.
Na czole.
No chyba na czole sobie to walnę, bo
Nie, no na jakąś tam... Się wybrokatujesz na Sylwestra.
już myślałam, że powiesz dyskoteka.
Kiełku.
<laughs> Ogólnie historia tego jest taka, że Monia się zatrzymała w swoich latach i ona nie idzie na imprezę, tylko ona idzie na dyskotekę.
Uuu, kolejny taki eyeliner, jak wtedy dostałam, tylko teraz on jest fioletowy czy niebieski? Boże, Monia, ty jesteś crazolka. Niebieskie eyeliner, one są fajne, bo mam taki też inny mam kolor z tego i z tego też można zrobić cień w ogóle z tego eyelinera, jak sobie go rozmarzysz.
A, widzisz, tego nie wiedziałam, no ale dobrze.
Wiecie, to jest najlepsze, że Monia mi kupuje takie crazy kosmetyki, a jak później robię sobie takie makijaże, to mówi tak: ale to pięknie zrobiłaś, ale ja cię najbardziej lubię w takim delikatnym.
Z czerwonymi ustami.
Z czerwonymi ustami, no. To by było na tyle.
Koniec?
A mało ci? W życiu?
<laughs> Nie, w życiu mam wszystko, co najważniejsze.
O Boże. Słyszałeś to, ojciec? Żegnamy się. Pan Pimp jest też z nami, tylko na dole. A my myślę, że wleci jeszcze jeden vlogmas i później vlogmas wigilijny. I'm not ready.
Lepszy będzie.
I'm not ready for this. Słyszycie, jak Pimpek chlupka? Dobrze, kochamy was. Pa!